Siemanko, z tej strony Szymon Mprime.
No i gościnnie Chris. Chcemy dzisiaj zbudować y, więzienie dla zombiaków, bo jak wszyscy wiedzą, zombiaki bardzo przeszkadzają w Minecrafcie i robią różne rzeczy i nawet tak zabijają nas, tak? Podczas gry, więc postanowiliśmy z Szymonem je uwięzić w naszym więzieniu, w naszych celach, które zaczynamy budować praktycznie.
No i teraz właśnie zaczynamy się zabudowanie.
Zaczynamy się zabudowanie, mamy to już dosyć dużo wybudowane. No i tak próbujemy, oj, tutaj widzę, że jakieś dziury powstały.
I ups, to może creepery zrobiły?
Kto to zrobił? Creepery mogą burzyć nam tutaj?
Ta.
Bo mieliśmy wcześniej,
Były tu i załatwiliśmy ich.
wcześniej creepery, tu widzę jeszcze, o, o, jakieś dziury, trzeba załatać, papugi latają.
O nie. Ej, pies tam jest nasz.
Pies tam jest, co robimy z tym psem?
Nie wiem.
Możemy go wyciągnąć jakoś? Nie możemy.
No, możemy.
Dobra, nic mu się nie stanie.
Ale nic mu się nie stanie.
Później po niego przyjdziemy. A tu piesek się też schował, wystraszony. Mamy te, to są nasze psy obronne, tak?
Tak.
Które są z nami. Chcemy pokazać Wam, co my tutaj robimy.
O, tam już.
Dobra, zaczynamy jechać i zaczniemy te zombie będziemy tutaj więzić. Czyli rzucamy zombiaka jednego, drugiego. Damy im łóżko, zrobimy im łóżko, żeby mieli gdzie spać.
Dobra.
Zrobimy. Na jednym łóżku w dwójkę będą spali?
No.
Czy robimy jeszcze jedno łóżko?
<laughs> Jeden na ziemi, a jeden na łóżku.
Jeden na ziemię, jeden na łóżku. Dobra, to ma być kara w sumie, są w więzieniu. Panowie, albo się dogadacie, albo nie. Macie jedno łóżko. Robimy tutaj następne łóżeczko i tutaj damy też zombiaki. Jednego zombiaka takiego.
Żeby ci nie uciekło.
Łe, a co to jest?
<laughs> Kot, a co?
<laughs> Co to? Kot, kota. Kot niech ucieka w takim razie. Robimy kraty. Zamykamy go. O. Cyk.
No. <sighs> No.
Zrobimy tu.
I...
A tutaj teraz co?
O.
Wilk, zombie.
Zombie.
Zombiaka, dwa zombiaki. Szybko krata, bo ucieknie nam, nie?
Ta.
Szybko robimy, Szymon, kratę.
Łóżko postaw im.
Jedno łóżko mają, niech się biją o nie. Tutaj robimy następne. Tutaj zrobimy dwa łóżka. I następnego zombiaka. Dwa zombiaki nawet, niech mają. Ci może mniej przeskrobali, to mają swoje prycze.
Ale za to są zamknięci.
Za to są zamknięci, no bo w więzieniu nie ma lekko. Dobra, lecimy dalej. Kto tu jest? Tutaj mamy jednego uwięzionego.
Tu jeszcze nie mamy.
Tutaj nie mamy jeszcze nikogo.
No. <sighs>
Damy dwóch.
No daj, daj dwóch, potem...
Krata.
A co z łóżkiem? Nie, w sumie im nie dawaj łóżko, bo oni byli bardzo niegrzeczni.
Tutaj nie będą bardzo niegrzeczni byli, to nie mają łóżka.
Niech...
Haha.
No.
Dobra, tutaj jest cela specjalna dla bardzo groźnych przestępców.
Dla...
Tutaj mają pod sobą lawę, a jest, będzie im bardzo gorąco.
Pod nogami.
Będą się smażyć w tej lawie za te grzechy, które popełnili. Bardzo szybko zamykamy im, bo uciekną. Szymon, zamykaj. O, pyk, pyk, o.
O.
Haha.
Ha, nie macie szans teraz uciec.
Smażcie się tutaj pod tą lawą. Dobra, idziemy dalej. Tu papuga nam lata. Kto to wypuścił papugę z klatki?
Ja nie.
Dwie papugi zostały puszczone i pies jeszcze w narożniku, wystraszony. Dobra, idziemy dalej.
Nie, pies może je zabić nawet. Ten pies.
Może je zagryźć?
Ta.
Dobra, weźmy tutaj dwa łóżka. Pyk. Szymon buduje.
No.
Szymon buduje. Pyk, szybciutko, Szymon.
No.
Dobrze ci to idzie. Widzę. I to masz wprawę w tym budowaniu, co?
No.
Dobra, lecimy dalej. O, pantera. Tu mamy pokój widzeń. To jeden z drugim mogą sobie pogadać. Pyk. Lecimy dalej. Tu mamy takie pomieszczenie, tak zwane izolatki dla bardzo groźnych, którzy byli bardzo niegrzeczni. Wkładamy go do izolatki, jednego, drugiego.
Weź takiego zombiaka prawdziwego.
No tutaj są, nie?
No.
Tutaj są te zombiaki.
Szkieletory to są.
Tu są szkieletory.
I prawdziwego zombiaka, jakiegoś innego niż od tego. O, tego.
Tego możemy dać. O.
I tutaj też tego.
Tutaj też tego. I tutaj mamy jeszcze jedną izolatkę.
Tutaj też.
Pyk. Zamykamy, żeby czasami nie uciekli, bo nie uciekną.
Nie, nie uciekną.
A te zombiaki nie będą nam rozwalały, Szymon.
Mm-mm. To nie są zombiaki, tylko szkieletory. One nie będą nas rozwalać.
No dobra. A to jest... Zobacz, chciał go ugryźć go, chciał.
No.
Ale miał szczęście, że...
To wpuść go lepiej.
Ma go pogryźć?
Ta.
Nie. One go te będą, one, te psy, te wilki.
Ej, ale niech one usiądą.
Te wilki będą pilnowały ich tutaj.
Daj. Daj tata. O. Tu. I niech
No.
usiądą.
To jest siat.
A bo one nie mają kości. O, teraz mogą usiąść. Idę po drugiego, gdzie jest drugi pies? O, tu.
Tu.
Pies.
Dobra, niech sobie chodzi, niech pilnuje właśnie, fajnie.
Nie, bo właśnie to nie jest nasz pies. Nie ma obroży.
A one się gryzą teraz, czy co?
Nie.
Ale ten dużo musiał zjeść.
A tamten jeszcze jeden jest.
Tu nie, bo on ma obrożę.
Tam. Tam jest jeszcze... A, ma obrożę.
No.
A co on taki przestraszony tam w kącie?
Mm, po prostu pilnuje.
No pilnuje, pilnuje tych naszych bandziorów.
Pa, na przykład położę jednego bandziora, on zniszczy. Przy, a poczekaj. Opa i pa.
No.
I pa, bije.
Aha, on go gryzie.
Ta.
Oj, to ale ma karę straszną, to zamkniemy go. Niech się piesek z nim pobawi.
I piesek nie ży- i y, zombie nie żyje.
To można tak zrobić, wyszkolić psa?
Ta.
A, no to pięknie.
Kotka też można.
Kotek będzie gryzł.
Ta. Swoimi kłami przecież.
Pazurami drapał chyba.
No.
No to super.
Ale trzeba tylko skazać.
Skazać na kogo?
No. Że kogo ma bić.
A tutaj nikogo nie ma. Tu jest pusta cela.
Nie.
No to wrzucamy tutaj panów, bardzo niegrzecznych. Tutaj ci sobie gadają przez szybę. No, więzienie nasze jeszcze będzie się rozwijało, lecz no nie zdążyliśmy wszystkiego zrobić. Tutaj więzienie będzie się szło dalej do następnych cel. Tutaj, no i tutaj mam zamiar, mamy zamiar jeszcze, tu na razie mamy kopalnię, a mamy zamiar zrobić z tego jeszcze dalszą część więzienia.
Na razie to jest kopalnia.
No ale wszystkiego nie da się wybudować od razu, tak jak w Minecrafcie wiadomo. Na początku to starczy.
Ale to ich du- duża jest ta cela.
Dużo ma, duże to więzienie tak czy tak, nie?
No.
No, tutaj. A tutaj jeszcze nie ma nikogo, nie ma łóżka.
Nie, nie ma.
Szymon wstawił łóżko. Pięknie. No i zombiaka.
No.
A ci walczą ze sobą, jeszcze mają psa. Tu.
Nie, bo ten pies właśnie...
A tu są nasze pieski, nie? Co, wypuścimy je?
No. No, do, wypuść.
Żeby sobie latały?
No, mogą. Ale najpierw to musisz, żeby... Yy, nie, nie, bo w sumie jak one...
One mają tą obrożę.
Musisz na nie kliknąć, żeby one nie usiadły.
Aha.
Muszą stanąć, żeby na nie kliknąć.
Dobrze, zaraz na nie klikniemy. Tutaj jeszcze zrobimy.
Tata w sumie dość nie umie jeszcze grać w Minecrafta.
No. Szymon za to jest obcykany.
Jest, tu możecie iść sobie.
Szymon grał na PlayStation trzy, teraz na gwiazdkę dostał PlayStation cztery.
No.
No i gra w Minecrafta nowego.
Szybko wszystkie pieski do mnie. Tutaj macie pilnować.
No i tak to wszystko wygląda. Możesz, Szymon, pokazać jeszcze, wyjść na chwilę z tego naszego więzienia, pokazać im, pokazać resztę.
Opa, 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 opa.
Co my tam mamy?
No. Yy, właśnie wychodzę.
W ostatnim odcinku budowaliśmy basen. Yy, piętro niżej zrobiliśmy jeszcze jacuzzi fajne z Szymonem wybudowaliśmy.
No.
Więc możemy też to pokazać, tylko nie wiem, czy to jest tutaj, Szymon, to jacuzzi?
Ta. To jest w tym domku.
Tak?
Nie pamiętasz?
W tym domku?
Muszę otworzyć te drzwi.
Otwórz drzwi.
No. O Jezus, ile tutaj ich jest?
Zamur. Ja tutaj nic nie robiłem, nie wiem, co za papugi.
Ja też. Ja nic ani nic nie robiłem.
Dobra. Idź do tego domku.
Jest na nich.
Idź do tego domku, zobacz jeszcze, jak to wszystko wygląda.
Właśnie sobie takie drzwi zrobiłem nam.
No piękne, co to za drzwi? O kurczę. Ale fajne.
No.
Dobra, to możesz wejść do tego domu, Szymuś?
One są z drewna. Te drzwi.
Szymon Mprime, proszę bardzo, wchodzi teraz.
No.
I tutaj zrobiliśmy na dole mamy basen, który już wszyscy widzieli.
O ja. Ale ciężko się schodzi wcale.
Ciężko się wchodzi, bo jest małe wejście.
O. I tutaj jest ten.
A tutaj mamy pięknie zrobione
Yy, pięknie zrobione jacuzzi.
jacuzzi tutaj. Bąbelki. Bardzo fajnie. Wymyśliliśmy z Szymonem taką fajną podłogę. Tak to wszystko wygląda. Na dole mamy...
No. O Jezus, zombie! Zespełniłem zombie.
Zombiak się kąpał?
<laughs> Tak.
O ja. Dobra, niech się zombiak kąpie. A my idziemy do góry.
Na X musiałem dusić.
Tak, na X wiadomo.
No.
No dobra, no to co? No to pokazaliśmy w sumie wszystko, co chcieliśmy. Zapraszamy do oglądania kolejnych naszych odcinków, które wymyślimy z Szymonem.
No.
Szymon, jaki pomysł na następny odcinek? Jeszcze nie wiemy w sumie, nie?
Yy, nie, ja wiem już.
Jaki? Co będziemy, co będziemy budować?
Yy, będziemy budować może Spidermana.
Wybudujemy coś fajnego, zobaczymy. Więc trzymajcie się, pozdrawiamy.
Spidermana, ale...
Jak się podobało, łapka w górę.
No. No. I subskrybujcie na nasz kanał.
Nie? Nasz kanał. Super, pa pa, hej.
Pa! Pa!